Siema!
Część piąta, tak, jak, tak się tuninguje auto. Nie, nie wal! Wyjmijmy wszystkie kamienie.
No.
Dobra. Au. O. Tutaj kładziemy.
To jest nasza fajna... No.
To jest nasza debilka.
To jest właśnie tak... No to jest najlepsze auto, jakie da się zostać.
Oczywiście ja niszczyłam najwięcej.
I ja, ona nic prawie nie robiła.
Ej, nie odejdź.
Nikola.
Ja zrobiłam najwięcej, bo ten duży kamyk rozwalił środek.
Mm.
A duży kamyk... Nie rzucaj jeszcze! Widzisz, że wyjmuję. Nie wyjmę tego dużego. No nagrywasz, ty się patrzysz gdzie.
No nagrywam! Kamerą przecież. Tak to to jest telefon, ale no.
O, rozwalił.
Telefon to jest, ale dobra.
My mówimy na to.
Kamera.
Nie, nie wal. Kamieniami robimy więcej.
Jutro w dzień będzie część szósta.
W dzień będzie lepiej widać.
No, bo teraz jest noc.
Teraz nagrywamy z latarką.
No, musimy.
Dobra.
I coraz mniej mam procent. Ile już mam na kam... Na
Uh, chodź, pokaż, co się zrobiło. Ostatni.
osiemnaście. Gdzie, gdzie? Gdzie? A, tutaj. Tak.
Tutaj, patrz, ty ale nagrywasz nie tak pokazuj. Nikola! A Nikoli odbija paseczkę. O!
Tak to wygląda. To jest moja noga.
Odejdźcie!
Co się tu się stało z tych kład? Zrobiliśmy kłada!
Jakby co, to potem to musimy odpadać niestety.
No, niestety, niestety.
Takie są warunki tuningowania.
No. Musimy. Niestety. To jest...
Chcecie skończyć tak? To przejdźcie do naszego studia. Jesteśmy na zakazanej ulicy.
Tak to to...
Brama Bąbla! Nie! Po co będzie?
Jak chcecie spotkać youtuberów, to...
Jak chcecie spotkać youtuberów, to radzę przyjść do bramy Bąbla.
Rama
Brama Bąbla, Sienkiewicza y, osiemnaście.
osiemnaście. Radzę wchodzić, jak chcecie zobaczyć youtuberów.
Radzę przyjść, jak chcecie zobaczyć tuning na żywo.
No.
Polecam. To jest zajebiste.
Wpadajcie na mojego TikToka, nazywa się nie...
Zajebista strona.
Au! Za niedługo będę zakładał TikToka. Nazwę nie wiem jaką.
Ja już mam TikToka, wpadajcie, Kitty Angela zero trzy.
Ja za niedługo będę miał TikToka Kacper the Ghost. Radzę wpadać po... Za niedługo.
Wbijajcie na TikToka, Kitty Angela zero trzy, tam też zaczynam tuning.
I Kacper the Ghost. Radzę wchodzić po... To będę...
Po takie, po więcej takich rzeczy.
No, na TikToków te może będą lifehacki jakieś w domu będę nagrywał.
Dobra, odejdź. No. Jakiś...
Może, może, może będę robił garażetkę z Monsterka.
A na,
Nie wiem.
a na moim TikToku będą też jak stworzyć lody ekip.
No właśnie, umiemy robić lody ekipy.
Ej, jak ty to rozwalić? Będziemy robić... Ej, rozwaliłam kamienia. Miał być tuning auto, ty kamień rozwalił.
Sy, to przychodzi do mnie, jak Kuby nie będzie, to razem nagramy lifehacki.
No zostaw mi. Dobra. Jutro o szesnastej będzie kolejna część.
No.
Szósta chyba podajże, nie? No.
Powiedziałeś, że tak. Nie wiem.
Jest piąta część.
Jak, jak będę, jak, be, jak nie będę musiał iść do szkoły, to będzie w dzień.
To będzie gdzieś tak o dwunastej, a jak będzie musiał iść to o szesnastej.
No. No to o szesnastej coś.
A ja nie idę, bo mam na pozdro.
No. Zrobił się z tego kła, to jeszcze będziemy musieli to posprzątać. Bo to nie nasze. Ale no.
Nie nasze, znaleźliśmy.
No.
Znalezione, nie kradzione, można tuningować.
No ale chyba będziemy musieli to naprawić, a raczej.
Kiedyś na nim jeździliśmy, było pięknie.
No.
A kto pójdzie posprzątać ten samochód?
My.
My.
Mam taką nadzieję. Bo jutro rano będzie się tutaj samochodami wyjeżdżało i każdy chce mieć przejazd.
Odejdź, Nikola. Ale brakuje nam kamieni kilku, wyjmijmy wszystko.
Mhm.
O tego nam brakuje.
Sorry.
Nikola, nie rzucaj.
Jak tego nie posprzątacie, to ja jutro pójdę do mamy rano.
O. No to to do środka. To znaczy, to to też będzie się łamało. Ale środki.
No.
Dobra? Odejdź razem. Chodźcie do środka.
Duży kamień!
Nie, wyjazd.
Ale to jest
Środka.
Masz ten kamień.
Dobra, Angela rzucaj.
Eo.
Co to mówił? Eo, nie eo.
Nie wiem, chyba ski.
Ale bo... Jeszcze. A, i będą coraz, coraz, coraz bardziej to hardkorowe tuningi.
No. No ale będzie... Na pewno w domu będę lifehacki nagrywał. Może na kanale, może na TikToku.
Nie masz jeszcze TikToka.
Ale dzisiaj...
Jutro Kacper zakłada TikToka.
Tak.
Mówię wam. Jutro będziecie wbi- Link będzie w opisie.
Link będzie w opisie.
Radzę wbijać.
Radzę wbijać,
Ty też radzę wbijać na Kitty Angela zero trzy.
bo będą lifehacki. Jak dojść lody ekipy.
Jak zrobić lody ekipy naszego przepisu.
Truskawkowe. Nie.
Naszego przepisu.
No.
Z monsterków, z coli zrobimy.
Te...
Będziemy robić lody.
Garażetka będzie z Monsterka.
Galaretka z monsterka, ale galaretka będzie u Kacpra.
No. Może przyjdziesz do mnie, jak nie będzie Kuby.
No, jutro. Trzeba jutro Kubę wywalić z domu.
Może jest...
Może jutro będę nagrywał z kimś?
Ze mną, pozdro. Na pewno.
A może, może jeszcze Nikola wpadnie, nie?
Wiem, jak wywalić Kubę z domu.
Tak.
Powiemy mu, że kolega na ciebie czeka y, przed Lidlem. To on pójdzie, to on pójdzie i to będzie dobre.
Nie, bo on, pój- on jutro idzie do kolegi, zapomniałem, dobra. To, to przyjdziecie po, do mnie i nagramy jakie lajhaka.
Idzie do kolegi. Albo najpierw nagramy coś na dworzu jeszcze.
No może jeszcze coś. Może tuning. Będą też inne rzeczy.
Treningi są najgorsze. Trzeba potem.
To chyba będzie koniec, bo już to siedem minut trwa.
Za chwilę część. Nie.
Szósta, nie, siódma.
Siódma.
Za to.
Pa, pa!